Witajcie, to kolejny filmik z serii Holandia, życie, praca i w ogóle wszystko, co z Holandią związane. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat pracy, a przede wszystkim pracy, jaką ja wykonuję, jakie są zarobki i co można oczekiwać. Jestem spawaczem. Spawam w półautomacie, jeżeli ktoś się zna na tym. Co mogę powiedzieć? Jako spawacz przede wszystkim w Holandii można liczyć na godne traktowanie, bo z tego, co słyszę naokoło, ludzie, co przyjeżdżają na jakieś zbiory pieczarek, jabłek czy czegokolwiek, tak są źle traktowani, są te stawki bardzo niskie i przede wszystkim no, ludzie są oszukiwani. Nie mówię, że wszędzie, ale często słyszę, że jest tragedia. Nie dość, że dostają małe pieniądze, to jeszcze muszą płacić za dom, za dojazd, wrzucenie w ogóle wszyscy do jednego wora, prawda, i nikt się z nimi nie liczy. Ale jako spawacz jest naprawdę dobrze. Ja osobiście, no mówię, na początku przyjechałem, no trochę nie trafiłem dobrze, no przyjechałem przez polską firmę i to największy mój błąd był, trzeba było bezpośrednio jechać przez holenderską. Nie miałem jeszcze wtedy znajomości, to był mój początek, to była moja, pamiętam, tak, pierwszy wyjazd za granicę po latach, bo wcześniej też pracowałem za granicą, ale po latach pierwszy jako spawacz, prawda, w tym zawodzie. No i wiecie co, no te pierwsze moje wrażenie niemiłe było, ale już później było spoko. Trafiłem do holenderskiej agencji, do pośrednika pracy, dostałem własny pokój pojedynczy w domu czteropokojowym, gdzie na każdym pokoju była jedna osoba. Do tego firmowy samochód, za który nie musiałem płacić i dopłacona jeszcze była kilometrówka. Za każdy przejechany kilometr dostawałem 19 centów, bo takie są koszta, które pokrywa państwo. 19 centów za każdy kilometr przejechany, co wiąże się z tym? No z tych pieniędzy na paliwo wydajesz, prawda? Jeżeli masz służbowy samochód, to już na auto nie musisz. Jeżeli masz prywatne, tak jak ja teraz, to te 19 centów jest na paliwo i na eksploatację auta, ale w szczególności to wystarcza na pokrycie kosztów dojazdu do pracy, no i jakichś drobnych tam napraw, prawda? Więc nie jest źle. Ale wracając do tego, jak pracowałem właśnie przez pośrednika, auto miałem za free, prawda, do tego Pokój jednoosobowy. No i co bardzo fajne też, co 3 miesiące miałem płacony zjazd do Polski, prawda? Co 3 miesiące mi opłacali, w zależności czy leciałem samolotem, to bilet był opłacony, jeżeli busem, to bilet za busa, prawda? To też było super, prawda? Ale no mówię, co się z tym wiąże. Jak się ma fach w ręku, to dużo, dużo łatwiej jest, prawda? Więc przestrzegam wszystkich, przestrzegam, może nie, ale podpowiadam, żebyście nie kończyli jakoś szkoły byle jakiej, a jedziemy do Holandii, tam będziemy zarabiać. Zróbcie chociaż jakiś kurs elektryka, spawacza, zatrudnijcie się gdzieś w jakiejś nawet małej firmie na rok, dwa, żeby doświadczenie nabrać. Obiecuję wam, że to zaprocentuje w przyszłości pracodawca za granicą, a tak samo w Polsce. Popatrzy inaczej na to i na pewno będziecie w stanie wywalczyć lepsze pieniądze niż osoba bez żadnego doświadczenia, prawda? Ja też, zanim pojechałem pierwszy raz do pracy jako spawacz, miałem przepracowane w Polsce 7 lat, no ciężkie 7 lat, wiecie, Polska jest naprawdę krajem, gdzie trzeba naprawdę się napracować, żeby dostać te swoje pieniądze. Nikt ci nie płaci za to, że ściemniasz, prawda? Tutaj jest troszeczkę inaczej. Tu jest troszeczkę luźniej. Zrobić swoje trzeba, ale jest luz, prawda? Tak jak przede wszystkim co lubię u mnie na zakładzie, tak jak w wielu zakładach holenderskich, na hali jest radio, a u mnie akurat jest radio węzeł, więc muzyka leci cały dzień. Mamy Wi-Fi, z którego możemy korzystać. To też jest bardzo, bardzo, bardzo fajne. No i takie rzeczy jak kantyna, wiadomo, kawa, herbata, takie rzeczy. Na niektórych firmach jeszcze do niedawno piwo dawali, ale to już powoli się kończy. <laughs> No wiadomo, ludzie troszeczkę przeginali. Jedno piwko to tam nie jest problem, ale jak ktoś pił 6, no to wiecie, o co chodzi, prawda? No i wiecie, no to jest na pewno fajne. No i teraz, no, powiem to, co najważniejsze, na pewno na co wszyscy czekacie, pieniądze, prawda? Co może spawacz sobie tutaj no, zarobić, na co może liczyć, to w zależności jakie uprawnienia macie, prawda? Wiadomo, spawacz zwykły, podstawowy, który może spawać jakieś barierki, czy tam jakieś drobne elementy bez żadnych badań US-ów i w ogóle rentgenów, prawda? Taka osoba może liczyć na niewiele, prawda? Chociaż nawet jak na porównanie do Polski, taki zwykły, normalny spawacz Mówię, podstawowy może zarobić tygodniowo jakieś 400-500 euro, prawda, bez żadnych tam wielkich kwalifikacji. No ale to na początek, wiadomo, można się rozwijać, robić sobie uprawnienia większe, lepsze. Tak jak ja już posiadam dosyć wysoki, już jestem na samej górze, prawda, 6GR to już jest maks, co można teraz mieć w danej metodzie. Spawanie rury z kołnierzem, wiadomo, pod kątem 45 stopni. Powiem szczerze, tak, no. Z takimi uprawnieniami, jeżeli ktoś posiada, no można wyhaczyć tygodniowo 700-800 euro przy normalnych godzinach, prawda? Więc to jest podwójna stawka, jaką może zarobić podstawowy spawacz, prawda? Wiadomo, jeżeli pracujesz przez biuro, te pieniądze są dużo większe, biura tam naciągają, żeby ten podatek był mniejszy i żebyś większą stawkę dostał. Ale zaś są plusy i minusy, wiadomo, to będę rozmawiał w następnym odcinku, będę Wam mówił, jaka jest różnica między kontraktem a pracowaniem przez Uitzendbureau, czyli przez pośrednika. Przede wszystkim tutaj Wam mówię, jako spawacz, jakie są zarobki. No ja w innych branżach nie za bardzo się orientuję, wiem, że no, słyszę naokoło, że tam gdzieś przy jakimś pakowaniu czekoladek ludzie zarabiają 250-300 euro tygodniowo, co nie, więc co dla mnie jest straszną tragedią, ale to jest najniższa krajowa, więc biura nie mogą mniej dać, ale no widzicie, ludzie z Polski przyjeżdżają, pracują za takie pieniądze, bo w Polsce w niektórych regionach jest naprawdę krucho, co nie? I wolą tu nawet za te miesięcznie te 1000-1200 euro przyjechać niż w Polsce za najniższą krajową, czy nawet czasami nawet nie za jakieś pół etatu, prawda? Przede wszystkim życie jest łatwiejsze, więc ci ludzie się na to piszą, ale do was wszystkich młodych mówię, nie bądźcie takimi napaleńcami, że Boże, jadę, bo tam euro, kurde, dostanę 1000 euro, czy tam 1200, ja jadę. Weźcie na spokojnie, zróbcie w Polsce naprawdę jakieś uprawnienia, szkoły i przede wszystkim złapcie jakieś doświadczenie dwu-, trzyletnie, chociaż tyle i już zawsze będzie tutaj na was pracodawca lepiej patrzył i będziecie mogli naprawdę negocjować przede wszystkim zarobki lepsze, warunki mieszkaniowe lepsze i oczywiście jak masz kartę przetargową w postaci twojego doświadczenia, możesz wynegocjować transport za darmo i w ogóle Tak to wygląda, prawda? Ja już troszeczkę tych biur przeskoczyłem i jak i w Holandii, tak i w innych krajach, prawda? Więc wiem, co się z czym je. Dużo też no, poznałem ludzi w swoim czasie, którzy też pracowali przez inne biura, wymieniliśmy się doświadczeniami. Więc jeżeli ktoś będzie miał jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzu, ja w następnym filmiku z chęcią odpowiem na wszystkie pytania. Po to to wszystko jest, żebyście nie jechali tak jak ja w ciemno i nie zastanawiali się, czy mogę to, tamto, siamto, prawda? Jeżeli nie będę jakichś odpowiedzi znał, odpowiedzi na jakieś pytania, które mi zadacie, postaram się znaleźć dla was kogoś, kto wam to wytłumaczy, czy w ogóle jakiegoś linka dać, prawda? No, warto przyjechać, jeżeli chodzi o zarobki, jest dużo lepiej, a przede wszystkim <clears throat> nie jestem starą osobą, mam dopiero 38 lat, ale wiecie co, w Polsce już przez tą pracę, jaką tam miałem, zaczęły mi siadać kolana, stawy i w ogóle byłem wykończony cały czas. To była orka, orka, a nie praca normalna. Czułem się jak w ogóle niewolnik. A tutaj powiem wam szczerze, no już odpukać od dłuższego czasu nie mam problemu ze stawami. Jestem wypoczęty i przede wszystkim uśmiechnięty w pracy i poza pracą, więc to jest bardzo dużo plusu tutaj. Tutaj za granicą plus jest przede wszystkim kondycja fizyczna i psychiczna jest dużo lepsza niż w Polsce. I przede wszystkim <clears throat> wiesz, za co pracujesz. No to pozdrawiam was wszystkich, kochani. Do następnego odcinku. Pomyślimy, co zrobimy. Czekam na komentarze i oczywiście polubienia. Trzymajcie się.